Możecie dawać pomysły na... Kurde, czacie. Słuchawki mi spadają, jakiś twój stary Terminator 3 powraca.
Ale wiesz, że ty nie robisz tego. O, jest! Luzny love.
No dobra. Ja kupiłem już Forza Horizon 5, ale nie mogę w to grać. Tobie też się aktualizuje?
No mi też się aktualizuje. Dobra, już mam.
Dobra, to dawaj profil, to dawaj znajomi i ten, i się dodajemy.
Skąd ty masz GTA? Czekaj. Społeczność. Gdzie to było? A ja najpierw muszę znaleźć swój nick. Mój nick. Czekaj.
Daj mi tylko kod znajomego.
A to gdzie to? To się w ustawieniach wyświetl. Czekaj.
Najedź myszką na swój nick i tam pod nickiem wyświetlają ci się różne opcje i daj znajomi i tam i jak już cię wczyta, to klikasz w dodaj znajomego, masz kod znajomego.
Czekaj. Twoi znajomi, dodaj znajomego. Kod to ja ci wyślę na mesie może, co?
Dobra, dobra, dobra.
To weź, żeby tego nie pokazywał nikt, nie?
Czemu?
No tak, bo tam będą moje dane, ale okej.
Nie no, nie pokażę.
Nadal jesteś na tym Boxcrafcie?
Nie?
To ja ci może dodam. 1, 2, 1, 0, 7, 7, 3, 9, 40.
Już cię zapraszam.
Dobra.
Czekaj, dobrze wpisałem?
Czekaj, ja ci podam. 1, 2, a w sumie na czacie ci mogę podać, co?
O, już ci ten dałem. Wysłałem zaproszenie.
O, jest. Twoi znajomi? Nie. Gdzie to jest? Oczekujące zaproszenia? Akceptuj. No oczywiście, że blokuj. <laughs>
Dobra. To dawaj wchodzimy w Counter Strike'a. Tylko widzowie, błagam was, nie zabijcie mnie, skoro jak moja mama wejdzie. Jak wejdzie moja mama po prostu na live'a i zrobi jakieś show czy coś. Bo mogę przez to live'a wyłączyć.
Nie włączaj tam papieża, ty jeden.
<laughs> Czemu?
Zapraszam cię. Najpierw...
Czekaj, zamknij. Zamknij. Zamknij, czekaj, ekwipunek. Halo! Nóż mi znaczy kosę mi zaprali. Jakie złodzieje.
No dołączaj do mnie.
Już. Czekaj. Dołącz do znajomego. Siema, Eniu.
Tutaj zagrajmy sobie. Ty kontra ja.
Dobra. <clears throat> Zginął od razu, ale dobra.
<laughs>
Jestem lepszy w Valoranta, więc...
Ja też gram w Valoranta, no ale już nie tak często, co nie?
<laughs> Ciężko.
Bo mam na innym kompie. Ty grasz anty, ja gram terro.
Dobra, antyterro.
Mamy rozgrzeweczkę.
Czyli ty masz jaki?
Ja jestem anty.
<clears throat> Dobra, dobra.
Ty, tu są boty, boty z nami grają.
Czyli ja jestem kryminalistą?
Ja jestem kryminalistą.
To ja jestem. Aha, dobra, to ja będę.
Ej, twoi mnie zabijają!
Dzień, śmaciujciu.
O ty, bakłażanie. Ty w ogóle wiesz, jak w to grać?
No nawet.
Czy ciężko?
A gdzie ty jesteś?
Nieważne. Bo my mu...
Bot Michał. <laughs> I...
A! Ty! Zabił mnie.
Zabiłem cię?
Jaki headshot! Ty, Dominik do mnie pisze.
Czemu ja nie mam hajsu? No? Ej, czemu ja nie mam hajsu?
No bo nikt nie ma tyle hajsu.
Serio?
Serio? O, Marek z klasy tutaj stoi.
Nie, no bez jaj. I każdy z pistoleciku będzie nawalał. O, ale to jest słabe.
Ale dopiero później będziemy mieli.
Ale ja cię ojadę, Piaskowski. Piasek. Ty jesteś. Jakim cudem was tu nie ma?
Od Marek!
Zabity.
Zabijesz mnie jak nic.
Skoro... Chyba że twoje boty mnie zabiją. A jest taka opcja, bo właśnie zadał mi dużo obrażeń. A tak, żeby z okazji skorzystać. Chyba tutaj pójdę po prostu raszować. Nie mam co innego zrobić. Piasek, gdzie jesteś? Bo ja bombę podstawiłem
Serio? A gdzie jest ta bomba twoja?
na B. Dla takiego ułatwienia. Ty sam, Piasek, zostałeś.
A?
Jak smutno.
Też zostałeś sam.
Nie, ja mam. Ty jesteś sam na razie. Bot cię za... A, jest!
No nienawidzę cię! Czemu? A skąd ja miałem tyle kasy?
Teraz mamy tyle kasy, no bo już po rundzie jest.
Dobra, giniesz.
Chyba ty. Teraz gram bardzo mądrze. Bo mam broń, którą kocham grać.
Ja też. Znaczy ja w Fortnite nią lubię grać, ale no.
<laughs>
Czyli pistolecik.
Pistolero.
I Szczepan ginie.
Co ty robisz? Dobra, teraz masz bombę na A jak coś, co nie?
Właśnie widzę, jak moje boty tam idą. <laughs> Nie, ty nie jesteś na A.
Czy ja nie jestem na A?
No nie.
Jak nie?
Chyba że jesteś gdzieś obok.
No właśnie, jestem obok.
<laughs> Moje boty jak się kradną.
Do bomby?
Jak się skradają.
Chodź tu. No nienawidzę cię, gdzie ty jesteś?
Ja tutaj byłem obok, tutaj obok.
Bomba tu była!
O, ja z tyłu wam headshoty robiłem.
Ja!
Ja wam tam headshoty robiłem, a ten...
Ej, dobra, bo tego, bo to... Teraz to ty też giniesz, nie?
Teraz ja zginę?
Aha.
Zależy, gdzie podłożę bombę.
Szczepan już zginął, Szczepan już zginął. Tak by the way.
Szczepan już zginął. Szczepan nie zginął, tylko Szczepan zabił.
No rzeczywiście! I Grzegorz, leżysz! Grzegorz leży.
Piaskowski kogoś zabił z heada.
A co? Zazdrosny? On miał snajperkę.
Nie ma moich, ten ma 12 KP.
Podłożyłeś bombę. No B.
Kurde.
<laughs>
Jest 2-1.
Gdzie ty?
Ja zginąłem.
Ha! Zginąłeś od bota?
No bo mnie twój bocik oczywiście zabił. Dobra. Teraz lecę taktyką na jeża. O, Szczepan, siema. Chodź na B. O kurde.
Masz wreszcie Szczepana, ale ten Szczepan to jest bocik.
Wygadałem się! Kur...
Zginąłeś? O.
Szczepan! Kto bije Szczepana?
Mnie też jest Szczepan.
Kto bije Szczepana?
Ty nie żyjesz?
Ja jestem Szczepanem.
Ale ty żyjesz czy nie?
No i nie żyję, ale zmieniłem się w Szczepana.
Czyli easy gra?
No, w sumie. Bo on ma nie...
Bomba, bomba, bomba. Bomba na banie i kończymy balet. A. O. Ty to taki mądry?
Kurde!
Ty byłeś?
Nie. To był Szczepan.
A to Szczepan. No tak.
Ja gram nie swoją bronią. A tak to będę słaby.
Myślisz, że ja... Nie! Nie! Cofnijcie to! Nie!
Co?
Nie, w sumie to nie jest aż takie złe. Ej, Grzegorz! Nie wnerwiaj mnie!
<laughs>
Ja widzę te twoje ruchy. <laughs> No jakie boty najgorsze! Szczepan mnie zabił. Ale to jest najgorsze, bo ja kupiłem przez przypadek snajperkę.
Ej, weź zmień się w bota, klikając E. Jak będziesz na bocie swoim.
A ja widzę ciebie, jak ty tak skaczesz.
Nie!
Ty, Rudy! Łysy, łysy, łysy. Pogadajmy, pogadajmy. A, ej? A ty, ej, ale tego? A nie masz bana na GTA, nie?
Mam GTA.
Ale masz bana na online?
Nie.
A ja mam. Bo mi chłop dał tego. 300 miliardów, wiesz czego.
Dobra. Jest!
Dobra, jest 2-3, 2-3 jest. A to przez to, że ja kupiłem snajperkę.
Serio?
Mhm.
Nie umiesz grać snajpą?
No nie, bo jak twoje wszystkie boty nawalają z nie wiadomo czego, to się nie dziw.
Ja w sumie teraz gram autosnajperką.
Nie umiem grać tego. Famasem. Ej, jakiś Szczepan chce mnie zabić. Nie!
Szczypson cię zabije.
Nie, tu już bombę podłożyłeś.
Dobra, od razu leci.
No Szczepan mnie zabił ze shotguna! Jaki bot najgorszy, nie gra się w to.
Chyba najlepszy, który cię zabił.
Tak, na farcie, bo ten bot łysy nawala tylko z pompy.
Bo ten bot łysy.
Guten Morgen dla niego. No i nie mogę kupić auga, bo czemu?
Nie masz hajsu.
Dobra, giniesz, chamie walą. Na łepetę. Na łepetę też. No nienawidzę cię, Szczepanie najgorszy!
Co jest?
Nienawidzę! Szczepan mnie zabił, bo się kampił!
Co jest?
Jakiś bot szczepański mnie zabił. Kampił się tylko.
Ja gram Markiem.
A ja zaczekaj, wejdę na wiesz, że tylko ja ciebie oglądam na tym twoim live'ie.
No.
Gdzie jest Jan Paweł II?
Ej!
Hmm?
A ja mam Timbermana. A ty masz?
No. No.
A no.
To możemy pobijać rekord.
A masz jakąś gierkę, gdzie możemy razem zagrać?
Minecraft?
Nie.
Kurde!
No znowu tą snajperkę przeklętą kupiłem.
A ja AWP kupiłem. Ja tam mam
A da się to jakoś zmienić?
Nie.
Dobra, biorę pompę. To wygląda jak taktika w sumie, ale dobra.
Ty! Z daleka mnie biją.
Bot Paweł! Pan Paweł was zabija. No i pan Paweł, no i git. No jakie boty, no nienawidzę! Przemysław! Nie! Nie gram w to, nie gram, nie gram!
Pomóc ci?
Tak.
Dołączyłem do Anty. Jesteśmy razem, Piasek. Chodź za mną, to wygramy.
Czekaj. Dobra, leżycie, chłopy. Za spamienie!
Za mną masz iść! W drugą stronę! Druga strona, Kacper! Bo razem jesteśmy.
Bomba na oko. Ukończymy walkę.
Jakim cudem?
No ty Szczepanie najgorsze, jak ty snajpisz z tej snajpy!
Dobra, no i pan Paweł.
Ty Szczepan, te boty to umiem snajpić z tej snajpy, tylko tyle, bo mają bota.
Dobra, ja jestem botem.
Ty też zginąłeś? A nie, ty nie zginąłeś, ty siedzisz tam.
Jeszcze Szczepan nas zabił. Dobra, ja teraz gram kimś, czym umiem bardzo dobrze grać. Piasek!
Czego?
Chodź!
A już? Już jest?
No!
Co? O, dobra, żyjemy. Karabin. No czemu? Ej, pożyczysz trochę hajsu, bo ja chcę kupić... Albo w sumie kupię to.
Co kupiłeś? Pokaż.
M4.
Co ty kupiłeś? Pokaż!
M4 A4.
A. No ty masz ją w ekwipunku ustawioną. Tam jest typek, idziemy na B, bo tam będzie bomba.
No właśnie. Teraz kucasz. Kontrolem kucasz. I musisz kucać. Teraz ci. Ci. Czysto?
Jezus Maria, ale chłop mnie obił.
A ja chłopa.
Leży.
Rozbrajam!
Rozbraja, a ja będę cię chronił.
Jest.
Nie, nie szmaciulcu. Nie, nie szmaciulcu.
Dobra.
No czemu ja tego auga nie mogę kupić?
Nie masz chyba hajsu.
No nie mam. Ciężkie. Mogę kupić... Dobra, kupię... Co to jest? To jest jakaś... A, to jest pompa.
Lecą.
I to jest famasa nawalasz. Leży! Leży!
No bo go zabiłem!
A ja dobry z tego!
Ej, ty też jednego zabiłeś, tych. Musimy... Tu jest! Dobre!
Leży! Ale ja dobry z tego jestem!
Tu jest!
Leży!
Dobry piasek.
Ale ja dobry jestem z tego nowa! <laughs>
Dobry piasek jesteś. Beze mnie już tam nie mają jakby formy.
No nie. Nie mogę kupić tej nowej. Obecnie w ekwipunku. O! Yeah, boy, you, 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 you. Ej, ale to jest kozackie, chłopie. Tak jakby, bo ja wolę...
Na B będzie bomba.
Ja już chronię B.
Zabiłem tego, co ma bombę, ale tu jest. Tu jest jeden.
Dobra, czyli chłop już nie ma bomby. Ja bym chronił bombę.
Ale tutaj jest bomba, musimy jej pilnować. Ich jest... O, jest tam!
A nie trzeba jej rozbrajać?
Pilnuj bomby, bo idą! Idą. Za tobą!
Przemysław mnie zabił. Przemysław mnie zabił.
Kurde.
Dobra, ale i tak dobra.
Dobra, teraz gramy na maksa.
Dobra.
Gdzie ty? A ja muszę z tobą chyba chodzić.
No ze mną musisz.
Dobra, K-drop, K-drop, K-drop.
K-drop, K-drop, K-drop. Idą tędy?
I pan Paweł.
Przyjdą tędy?
Oni chyba na A będzie bomba jak nic.
B. Chodź na B.
O! Nie!
Piasek, chowaj się za czymś.
Za czymś. Okej.
E ty! Chłopco mnie na...
Dostał!
Chłopco mnie bije.
Chłop podłożył bombę! Bomba jest!
Jest?
Na B jest bomba!
Na B jest bomba podłożona już?
Aha, no!
Lecimy.
I tam na mesie tam dzwonią, ale tam...
Mi tam Dominik dzwoni.
Serio? Nie!
Rozbrajaj E, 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 E!
Nie! Co się rozbrajało? Aha, to przed chwilą dzwonił do mnie ten, Domino.
Do mnie też.
Czego chcesz? Właśnie... Co? Kacper, co?
Dobra.
Okej, bo do mnie...
Gramy jeszcze jedną.
Gada z Filipem?
Słyszę cię! Ty piasek!
Czego? Mi się...
Live'a przecież mamy!
No wiem, ale mam terroryści wygrywają i tyle.
No.
Powiedz mu, że jest ogóraskiem i nie mogę z wami no jakiś live, tak?
No mamy live.
No mamy. Z CS-a.
Dobra, odpalaj Timbermana.
No tylko, że nie da się właśnie grać w tego.
No to pobijamy rekordy! A ty masz Timbermana ze Steama?
Dobra. No?
No to możemy grać razem!
Dobra.
To dobra, klikasz multiplayer.
Czekaj, Timberman.
Multiplayer?
A gdzie jest multiplayer? Ja mam Timberman versus.
No.
Próbuje mnie przebić Ogórasek, zapytaj. Aha, próbuje mnie przebić Ogórasek, okej, dziwne. Zapytaj.
Czekaj. O Jezus Maria. A! Settings. A!
Wchodź do multiplayer.
Wiem, o co ci chodzi. Dobra, race, tak? Race?
Multiplayer.
Settings? Gdzie to jest? How to play? Jak? Co?
Debilu, jak wchodzisz do gry, nie klikasz single player, tylko multiplayer.
A to ma się gdzieś klikać?
No!
Czekaj. Timberman versus. No dobra.
Jak ci weszło, to multiplayer.
Timberman. No i tak, mam Classic, Hero i Race.
Classic, Timberman Classic.
No Classic klikam, no.
No i tak, multiplayer.
Ale nie da się. Jest local? O, online, tak?
No.
No.
I tak, tu masz split screen, quick play, invite, create lobby, co nie?
Czekaj, a może ja zobaczę na tym twoim tym live'ie, no pokaż. A ty masz innego Timbermana, bo to jest Z4 i on takiego Timberman versus. A to jest normalny Timberman, Classic.
Czekaj. No, ja mam klasika, ty nie masz?
A nie, ja mam tego najnowszego za 7 złotych.
Co?
No. Tak, to jest ten.
To w co gramy?
Fortnite?
Nie mogę, bo nie mam na kompie.
A masz na czymś innym?
Nie. No na PlayStation, ale nie będzie live'a.
No to co?
Masz Euro Truck Simulator?
Czekaj. Steam? A w sensie, że demo?
No.
Czekaj, wyróżnione. Euro... Euro Truck...
Simulator demo.
Tyry... Uck 2 demo. Czekaj, gdzie jest demo? Ja nie widzę demo.
Spójrz u mnie na live'ie.
Czekaj, euro... No widzę, że ty masz...
Poczekaj. Wyjdę, wyjdę. Wyjdę. I ci pokażę. Widzisz mojego live'a?
Euro Truck.
Jak jesteś tu w euro, tutaj wpisujesz euro. Truck Simulator.
Wiem. O dobra, jest, pobierz demo.
No.
Dalej, no.
To niech ci się pobiera, a ja ogarnę, jak zrobić multiplayer.
Czekaj, bo mi się to chyba pobiera. No, pobiera mi się to.
No dobra, to do później, jak ci się pobierze.
A czemu? No później. A, bo ty to grasz. Weź skanie weź, bo skanie jest fajna bardzo.
Dobra, ja wyłączę.
Skanie weź! Ale już! Skania!